Witamy serdecznie z pięknego, słonecznego kaliskiego Wembley. Jesteśmy w Kaliszu, przedstawiamy właśnie teraz relację, robimy z meczu pomiędzy Ajaksem Częstochowa a Łódzką Akademią Futbolu. Spotkaliśmy się tutaj na takim czwórmeczu, który organizuje Kaliski Klub Sportowy. Występują w meczach takie drużyny jak właśnie KKS Kalisz, Łódzka Akademia Futbolu, Górnik Konin i Ajaks Częstochowa. W pierwszym meczu obu zespołów padł remis 1-1. A co będzie teraz? No zobaczymy, zobaczymy. Właśnie rozpoczęli mecz. W strojach czerwonych z zielonymi wstawkami drużyna Ajaksu Częstochowa, w strojach biało-czerwonych Łódzka Akademia Futbolu. Warunki, no wręcz bym powiedział, bardzo letnie. Z ponad 30 stopni chłopcy naprawdę muszą wiele poświęcić swoich sił, żeby tutaj móc przebiec tych paręnaście kilometrów.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze szerzej. Jeszcze do boku.
Robert, bliżej! Zobacz!
Brawo, brawo.
Piłka wyszła na aut.
Robert za swoim! Łatwo, Mati. Super.
Piękna szarża Kuby Kulika, przejście i proszę państwa, czy będzie gol? Tak jest, 1-0 dla Ajaksu. Piękna indywidualna akcja.
Do siebie! Pracuj, pracuj! Dawaj, Cichy! Dawid!
Dawaj, prawo obrońca! Wojtek, pokaż się do przodu!
Pedi, środek!
Super, Robert. No walka, walka!
Jeszcze od dobra.
Myślenie.
Super.
Super, Robert, pomóż Mati.
Dużo walki w środku pola.
No dawaj, dawaj!
Kuba!
Pamiętaj, Kuba,
Kuba Kulik, naruszcie się!
Szerokość! Już wychodzimy! Jezus Maria!
Faul i rzut wolny dla drużyny łódzkiej. Z trudem, ale wybroniona piłka.
Szerzej! Dobra!
Bramkarz dobrze ustawiony.
Pokaż mu się! Kim ma zagra?
No i miała być kontra, no nie wyszło.
Stawiamy ten błąd! Tylko naprawić!
Dobra, Stasiu, chodź, Oskar! I ten! I Antek.
Ej, ej, ej! Zmiana była, ej!
Dobra, dawaj od środka, gramy. Dobra, trzeba było szybciej schodzić, a nie marudzić. Gramy.
No, nieporozumienie zawodników z Łodzi, no ale no, takie nieporozumienia powodują, że traci się gole.
No, gramy.
Zmiany robi się szybciej.
Wojtek schodzi.
2-0.
Bartek, ty grasz.
Powrót jest, cichy! Szybciej, Kuba, szybciej! Tą piłką!
Było blisko.
Wychodzimy.
Mary na boisku! Doskok!
Mati, Cichy, chodźcie! Kuba Kulik! Kuba Kulik, prawa strona!
Mateusz Cichoń schodzi z boiska i Mateusz Woźniak. Na boisku pojawił się Kacper Pańtak i Marcel Radomski.
Piłkę, Bartek, szybciej piłką!
Kuba Kulik, prawa strona!
Jest bramka, jak to?
Dawaj, pokazujemy się! Kuba Kulik! Kuba! Piłę patrz na jego spody!
Zagraj!
Piękne podanie. Kacper. Aj.
Dawaj, gramy, Kacper, pokazuj się!
Robert już
Dane przejście i obrona Kuby. Pięknie.
Dobra, chodźcie tutaj, biegniemy. Czemu łazisz czterech na ławce?
Piękna dwójkowa akcja, tak? Proszę Państwa, czy będzie gol? Coś z tego zrobią? Podanie. Ach, spięcie, no ale ładnie, ładnie. Trochę lekko. O, i teraz musi być powrót, musi być powrót. Udany powrót. Tak to wszystko wygląda z perspektywy kibica. Boisko ma 2 lata, naprawdę piękne, zadbane. Oj, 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 oj.
Za łatwo!
Stoicie i patrzycie!
Szeroko! Dawaj, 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 dawaj!
Jeszcze!
Jeszcze! Druga strona jest! Wychodzimy, wychodzimy!
Wyglądało dobrze, było blisko.
Wracamy!
Doskok!
Paulem!
Dobra, czekaj!
Hubert Cieślak fauluje.
Bartek!
Kolejna trójkowa zmiana w drużynie łódzkiej. I piłka od bramkarza. Dalekie, wysokie wybicie. Tu powinna być bramka, tu musi być bramka. Tak, po profesorsku. Znakomicie.
Wyżej, Bedi! Robert, Patryk wyżej!
Udany przechwyt. Kacper Pańtak przy piłce. Zwód. Marcela Doskok, doskok. Tak. Piękne podanie. Kuba Kulik. Nikt niestety nie wbiega do środka. No i bramki nie było.
Pospiesz się, Kuba! Pospiesz!
Jak rozegrają ten rzut rożny? Jest 11 minuta meczu. Ajaks zdecydowanie prowadzi. Hubert Kubica przy piłce, proszę Państwa, tak. Powrót. Podany, walka, noga w nogę, nie odpuszcza.
Brawo, Marcel.
Bardzo ładne przejęcie Marcela Radomskiego. Tak.
Kuba Kulik.
Super podanie. Czy będzie bramka? Tak, profesor. Profesor Kulik.
Cichy Mati Robert.
Kuliko! Fajki, chodź na chwilę.
Chodź, Robert. Chodź, zostań. Kuba i Robert.
W ten sposób trzeba grać. Kolejny mecz będzie rozgrywany z drużyną Górnika Konin. Nie będzie transmisji tego meczu. Powrócimy na spotkanie Ajaksu z KKS-em, z drużyną zdecydowanie tutaj najmocniejszą. W pierwszym spotkaniu Ajaks uległ KKS-owi aż 6-0. No, ciężkie spotkanie. Zawodnicy KKS-u naprawdę no, mocno, mocno Tutaj pokazali swój kunszt. Myślę, że w spotkaniu rewanżowym drużyna Ajaxu na tyle będzie zmotywowana, że no, to spotkanie zupełnie będzie miało inny przebieg. Zobaczymy. W tej chwili właśnie Ajax stracił gola. Wysoka piłka, no ci zawodnicy są no, niscy, to są chłopcy, którzy są drugoklasiści. Bramki duże, więc nie ma się co dziwić. Na jakieś konkretniejsze parady oczywiście przyjdzie czas. To jest kwestia czasu, kwestia 2 lat i myślę, że <laughs> te mecze będą wyglądały zupełnie inaczej. Przy tym zaangażowaniu, przy roli trenerów, którzy tutaj naprawdę również bardzo wiele serca wkładają w rozwój tych chłopców, myślę, że naprawdę sukcesy są w zasięgu ręki. Zresztą już są. Powiem Państwu, że wielkie brawa tym zawodnikom się należą. Jest gorąco. Ja nie biegam, tutaj stoję, tylko a jest bardzo, bardzo gorąco. Odczuwalna temperatura z tego, co dzisiaj przekazywano we wszelkich prognozach, to 40 stopni, więc naprawdę bardzo, bardzo gorąco. Także wielkie brawa dla tych zawodników, że im się po prostu chce. To jest młodzież, która chce, która potrafi. Przyjechali tutaj naprawdę z daleka, bo z Łodzi 140 km, z Częstochowy 160, z Konina drużyna, która gra na drugim boisku 60 km, troszkę bliżej, ale to też jest, no trzeba chcieć, trzeba chcieć, muszą rodzice chcieć, wszyscy, to jest jedno z drugim, musi się pięknie zazębiać, żeby przynosiło efekty. No i właśnie tak to wygląda i tak to jest. Walka,
Panina do boku!
walka, z której nic za bardzo nie wynikło. Może teraz pogubił się zawodnik. Koniec meczu.
Łódzka drużyna uległa Ajaxowi. Myślę, że mogą być zadowoleni, bo to rewanż w pierwszym meczu, remis, w drugim meczu wygrana. Dziękujemy póki co za uwagę. Jeśli ktoś zechce, to bardzo miło będzie, jeśli zostanie jakaś łapka w górę zostawiona pod tym filmikiem. Dziękujemy. Do zobaczenia.